Hej, ja jestem Dominik, zaraz w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś, słuchajcie, testujemy ponownie ulubione słodycze danego influencera, influencerki, tiktokera, tiktokerki, youtubera, youtuberki, a dokładnie Bobery, czyli Emilki z TEENZ. Ostatnio poznałem Emilkę osobiście na evencie i stwierdziłem, a dobra, napiszę do niej o jej ulubione słodycze i mi szybciutko odpisała i mamy całą listę, ale będzie to nietypowy odcinek, ponieważ mamy bardzo dużo rzeczy poza studio. Będziemy jeździć po mieście, będziemy szukać, będziemy testować, będzie fajnie! Ale zanim wyjdziemy z tego studia, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, a tymczasem pędzimy już w pierwsze miejsca. Dopiero co weszliśmy do studia, a już z niego wychodzimy i jedziemy w pierwsze miejsce, czyli na Bubble Tea, bo to jest właśnie numer jeden na liście, którą dostałem od Emilki, także let's go! I jesteśmy pod Bubble Tea siedem, możecie kojarzyć to miejsce, ponieważ w odcinku, gdzie testowałem ulubione słodycze Gracjana z TEENZ, również byliśmy tutaj. Jest to smaczne Bubble Tea, ale obrzydliwie wyglądające, w sensie miejsce. Bardzo mi się nie podoba to miejsce w środku, wygląda źle. W każdym razie tutaj właśnie piją, tutaj jest naprawdę smacznie, więc chciałem przetestować i dzisiejszy smak też jest dziwny. Smoczy owoc, do tego czerwona guawa na zielonej herbacie. Jestem ciekaw. Ej, a co z jakimiś żelkami? Tu nie są wypisane. To weźmiemy tapiokę po prostu, bo ja ją lubię. Nie rozumiem, czemu nikt nie zainwestował w remont tego lokalu, jak mamy tak dużo ludzi. W każdym razie mamy bubble tea, wygląda kolorystycznie bardzo ładnie, więc przetestujmy sobie. Ej, dobre. O kurde. Guawa i smoczy owoc, mega dobre. Mega git. Możliwe, że Bobera ma podobne smaki do mnie, bo mi to smakuje. A to jest dopiero początek odcinka. Lecimy dalej. Zapomniałem o cenie. pięć na pięć. Kolejna ulubiona rzecz z listy jest to, uwaga, croissant. Jesteśmy pod Lviv Croissant. Croissant, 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 croissant. Wiesz, o co chodzi, nie? Ten rogal, ale nie wiem, czy to się czyta Lviv, czy Lviv, czy Lviv, czy, czy jakoś inaczej. W każdym razie idziemy do środka wziąć rogalika z pistacją. Mam nadzieję, że będzie pyszny, bo jest to miejsce, które specjalizuje się w rogalikach, więc powinno być dobre. Nie wiem już, co gadam, więc już idźmy tam. Ha! My byśmy poprosili tego pistacjowego rogalika. Na wynos. I kartą. Dobra, słuchajcie, fajnie. Jeden rogalik kosztował dwadzieścia trzy złote, więc całkiem sporo, ale z drugiej strony jest to miejsce, w którym macie rogaliki z normalnie kanapki, które wyglądają, że w środku są słone rzeczy, ale też słodkie. Możecie mieć twarożek, maliny, jakieś inne rzeczy, więc ogólnie mega cool miejsce. Przetestujemy ten z pistacją, mam nadzieję, że będzie pyszny. Dobra, mamy naszego rogalika, będziemy go testować w aucie, bo wracamy do domu. Orzesz w mordę, Kasia.
Dużo nadzienia.
Wielki on jest.
O kurde.
Gigant. Dobra, uwaga, wyjmujemy z niego kawał, zobaczymy, czy jest tutaj już nadzienie.
To jest taki chyba złożony.
On ma prawdziwe orzechy! Widzicie, ile tu jest pistacji? Nigdy nie widziałem rogalika z, albo ani pączka, niczego z takim nadzieniem pistacjowym, żeby miał tyle pistacji w sobie. Zawsze jest tylko krem i nie ma pistacji, a to jest chyba krem i jeszcze jest posypany pistacją.
On jest w ogóle chyba tak zrobiony, że jest przecięty.
Tak, on jest przecięty i posmarowany, no.
Mm. Hmm, jest smaczny, ale jakoś mnie nie przekonuje. Ta pistacja jest ok, ale jest trochę bez smaku. Smakuje tak, że nie wziąłbym go ponownie i to ciasto jest dziwne. Niby jest francuskie, a z drugiej strony jest takie jakieś bułkowate mocno. Nie jest to najlepszy croissant, jaki jadłem. Jak za dwadzieścia trzy złote to nie jestem zadowolony. trzy na pięć. I'm sorry. Dobra, wróciliśmy na chwilę do domu i słuchajcie, mamy z cztery pięć rzeczy do przetestowania w studio, więc zrobimy to tutaj, a później znowu musimy jechać, bo znowu mamy kolejne rzeczy na mieście. Strasznie dużo tych rzeczy na mieście. W każdym razie. Mochi. I teraz w nawiasie Moni Kociołek top. To jak top, to je mamy. Powiem wam tak, ja je testowałem dokładnie minutę temu, przed tym odcinkiem, ok? Nagrałem to na TikToka, więc obejrzyjcie sobie tak czy siak, będzie miło, ale słuchajcie, to mochi to jest jedno z lepszych mochi, jakie jadłem. Ja najbardziej lubię to mochi marakuja mango, te połączenie takich egzotycznych owoców, uwielbiam, ale to, to pyszne! Ono nie ma na sobie mąki, tylko ma kawałki takiego ciasta jakby pokruszonego i te nadzienie malinowe. Spójrzcie, ile tego tutaj jest. Strasznie dużo nadzienia. Smakuje jak taka pyszna śmietanka. Trochę gdzieś tam jest to zbliżone do sernika. Dodatkowo ta malina w środku. dziesięć na dziesięć. Uwielbiam to mochi, więc tutaj Emilka, zgadzam się z tobą, jest to pyszne, jest to top. Również mógłbym to wpisać do swoich ulubionych słodyczy. Naprawdę jestem w szoku. Ale ta Monika Kociołek nas zaskoczyła. Wow. Czas na kolejną pozycję z listy i mamy tutaj lindorki mleczne. No i oczywiście mam te mleczne, ale Bobera mi też napisała, że chciałaby przetestować te pistacjowe. Więc mamy też pistacjowy, bo jest nowy i będziemy testować to za Emilkę. <laughs> W każdym razie, no lindor klasyczny, nie, nawet nie wiem tego jeść. No wiemy, jak on smakuje. Jest dobry, jest słodki, jest fajny, ale zwykły. Dla mnie jest to takie zawsze trzy cztery na pięć, bo dla mnie nie ma w ogóle żadnego szału w tym i nie jest to słodycz, który bym kupował sam z siebie i go jadł. Natomiast pistacjowy? Sprawdźmy. To jest teraz trochę nie testowanie ulubionych słodyczy Bobery, a trochę testowanie nowości, no ale trudno, sprawdźmy. Mmm, okej. Emilka, koniecznie musisz spróbować tego pistacjowego, myślę, że on ci będzie bardziej smakował niż ten czerwony Lindor. Mmm, pyszny. I czuć naprawdę pistację w tym. W końcu pistacjowy słodycz, tak? pięć na pięć, a ten zwykły Lindor, no, cztery na pięć. Kolejna rzecz, uwaga, do zrobienia w domu. Pokroić truskawki albo banana. My będziemy robić banana, bo skończył się sezon na truskawki i nie są najlepsze. W każdym razie dodać jogurt, zamrozić, a potem obtoczyć w czekoladzie i znowu zamrozić. Pycha. Przetestujemy, sprawdzimy, zrobimy. Idziemy do kuchni. Nie spal kuchni z Dominikiem, a tak naprawdę jej nie spalimy, bo będziemy tylko mrozić rzeczy, ale najpierw musimy pokroić bananka. Ja ogólnie bym go pokroił w takie plasterki, ale to będzie za duże, bo mamy zrobić tego takie kubki. To jest taki trend z TikToka, nie wiem, czy pamiętacie, że miesza się owoce z jogurtem, się robi takie kubki, mrozi się to i później się otacza w czekoladzie i znowu mrozi. Więc chyba musimy go pokroić yy, na mniejsze kawałeczki, na taki kwadracik bym powiedział. Więc obieramy banana. Zaraz jak mój pies to usłyszy, to będzie tutaj, bo on kocha banany i je banany. Gdzie on jest? To nie podobne do niego. Coś mu się stało? Coś mu zrobiłaś, Kasia? Kroimy tak.
Żartowałem. <laughs> O, dzień dobry! A czego by chciał piesek tutaj? Piesek by chciał bananka. Bananka dla pieska? Bananka dla pieska. A obrocik mi zrobisz? A siad? No dobra. Pyszny banan. Dobra, dodajemy jogurt. Nie wiem trochę ile go. Nie będziemy tego robić dużo, bo my tylko na spróbowanie, więc bierzemy to, wykładamy. No i teraz, gdzie jest deska tu? Nasze bajtsy są gotowe, więc wkładamy je teraz do zamrażarki i czekamy, aż się zmrożą. Rozpuszczamy sobie teraz czekoladkę, jak nam się mrozi jogurt i słuchajcie, powiem wam, że ostatnio robiłem coś takiego na parze wodnej, jak nagrywaliśmy przepis na serię Gotuj z Dominikiem na Reelsa i wybuchła mi miska. W sensie wpadła cała do garnka, popękała, więc trzeba uważać, jak się to robi, nie dawać za dużej mocy, bo ja chyba wtedy po prostu zrobiłem zbyt dużą parę i miska walnęła, więc teraz na spokojnie sobie to rozpuszczamy. Słuchajcie, taki tip, o którym pewnie już mówiłem wam wielokrotnie. Ostatnio robiliśmy truskawki też w czekoladzie. W każdym razie do czekolady warto dodać sobie olej kokosowy, tak nie wiem, łyżeczkę, łyżkę, coś takiego, tak na oko, dzięki czemu nam zrobi się później taka skorupka, jak ona zastygnie, że ona będzie taka chrupiąca, a nie taka, wiecie, rozmazująca się. A o to nam chodzi, żeby ta skorupka właśnie taka chrupiąca była czekoladowa, więc rozpuszczamy. Dobra, uwaga, nasze bajtsy są zrobione. Musimy je teraz odkleić od papieru i będziemy maczać w czekoladzie. Ta czekolada zaczęła zastygać momentalnie, tu już jest zaschnięta, zobacz, bo jest zmrożone to i tak szybko wystygło. Wkładamy to jeszcze na chwilę do zamrażarki, żeby już było takie chrupiące i będziemy testować. No dobra, nasze bajtsy są już zmrożone, ja wam pokażę, wyglądają naprawdę ładnie. Patrz. Prezentacja, mamy tutaj jogurt, banan, oblane wszystko czekoladą mleczną, więc uwaga, próbujemy. Mmm. Hmm. Banan z czekoladą pycha, ten jogurt tak... Mm. Chyba jednak z truskawką byłoby to lepsze. Nie wiem, nie jest to złe, ale jest to taka przekąska, że nie robiłbym jej więcej. Mm. trzy na pięć. Wyjątkowo w tym odcinku pojawiły się również rzeczy słone, ale tylko dwie. Mamy tutaj te dwie rzeczy i to są totalnie dwie słone przekąski, które uwielbiam i mógłbym wpisać totalnie w swoją listę ulubionych rzeczy. Strongi, ale te nie najostrzejsze, tylko te chili and lime. One są takie, niby są ostre, ale są takie, że da się przeżyć. Kocham te chipsy, serio.
Mm, jak robiliśmy jakiekolwiek imprezy, to zawsze brałem strongi. Kocham je. Mm, wszystko w nich się zgadza. To jest totalnie pięć na pięć. Emilka może myśleć o tym na imprezę z chipsami. <laughs> Melanż. Pyszne. No ale nie zapomnijmy o, nie, o niknaksach. Ja kocham, zawsze się śmieję z Kasi, która siedzi tutaj, bo Kasia, uwaga, wyjada panierkę i zostawia orzeszki. Nie jedzcie nigdy niknaksów u Kasi w domu, bo nie wiecie, skąd te orzeszki są. W każdym razie, nie będę ich teraz otwierać, żeby nie wyschły i w ogóle, ale uwielbiam je również pięć na pięć, kocham. Ja czasami kupuję tą małą paczkę i zjadam ją naraz w ogóle. Więc obie te słone przekąski pięć na pięć. Ostatnia rzecz, którą przetestujemy w studio i jest to napój. Emilka napisała mi, że oprócz właśnie bubble tea, które testowaliśmy i takich innych rzeczy, również czasami zgarnia sobie w żabce yerba te. Yerba te. Napisała, że może nie jest najlepsza w smaku, ale często pije zamiast kawy. Ja nie wiem, czy to w ogóle pobudza, ale no yerba ogólnie jest podobno mocniejsza niż kawa. To jest ogólnie lemoniada na bazie yerby. I ja szczerze nie próbowałem tego chyba nigdy. Jakby zawsze mówiłem, że nie lubię yerba mate, a nigdy w sumie jej nie piłem nawet. Tak czasami jest, że coś mówimy, że nie lubimy, a nawet tego nie próbowaliśmy. Więc uwaga, spróbujmy tego. Mm, oj, oj nie. Uuu. Na początku miałem takie, że okej, herbatka, nie jest źle, jest spoko, a później wszedł ten dziwny, gorzki, jakiś grillowy posmak. <laughs> Albo to przez te chipsy, które zjadłem przed chwilą, nie wiem. W każdym razie coś mi nie pasuje w tym. Nie, bardzo mi to nie smakuje. Bardzo jest to dla mnie dwa na pięć. Nie chciałbym tego już nigdy więcej pić. Kasia, będziesz chciała to wypić?
Bardzo spróbować.
Uuu, niezgodność bardzo duża w naszych tutaj ulubionych rzeczach. Mm-mm. Siedzi ci?
Bardzo dobre.
Mi nie siedzi. Dobra, oddam to Kasi. Kolejne dwie pozycje są z McDonalda i mamy tam, uwaga, ciastko karmelowe, które jak wiecie uwielbiam, jadłem już kilka razy, też chyba z odcinków właśnie tego typu. Poznałem to ciastko i się zakochałem w tym ciastku i biorę sobie je czasami sam poza kamerami, ale mamy też kawę i to całkiem nietypowo, ponieważ mamy latte czekoladowe albo ice latte z syropem waniliowym. No ale wiecie, ice latte z syropem waniliowym to taki basic, no po prostu syrop waniliowy będzie słodsze, ale to latte czekoladowe to mnie zaciekawiło, więc jedziemy zamówić.
Dzień dobry, są zamówienia.
E, dzień dobry, ja bym poprosił ciastko karmelowe.
Słony karmel, tak?
Tak, tak, tak.
Nie mamy już, nie mamy na tą obecną.
Okej, dobra, a czy macie coś takiego jak latte czekoladowe, jeżeli chodzi o kawę?
Tak, czekoladę, tak?
Tak, to poprosiłbym. I to wszystko.
Dziękuję, zapraszam.
Dziękuję. To latte kosztowało szesnaście dziewięćdziesiąt, ciastka nie ma, ale tak jak mówiłem, ja je uwielbiam, jadłem je bardzo często, więc mogę wam od razu powiedzieć, że to jest pięć na pięć. Testowałem też to już na odcinkach, więc jakby wy też już znacie to ciastko, także nie, jakoś nie płaczę bardzo, że go nie ma, ale weźmiemy sobie to latte czekoladowe. Dobra, sprawdźmy tą kawę. Ja ogólnie nigdy nie piłem czekoladowej kawy chyba. Ty, Kasia?
Ja też nie lubię słodkich.
A ja właśnie nie to, że nawet nie lubię, tylko czekoladowe jakoś nigdy nie piłem. Chcę zobaczyć, jak ona wygląda. Wow! Patrzcie! Ma czekoladę na wierzchu! Czy to myślisz, że jest taka czekolada jak w polewie z McFlurry?
Taka gęsta na pewno, no.
Dobra, próbuję.
Ej, fajne, bo to jest trochę jak kakao, ale połączone z kawą. Jest słodziutkie na maksa, aczkolwiek chyba mniej słodkie niż karmel ogólnie, ale jest takie delikatnie czekoladowe. To nie jest takie mocno czekoladowe, tylko delikatnie czekoladowe. Z tyłu gdzieś tam czuję posmak kawy. Nie wiem, czy w ogóle w tym jest kawa, ale chyba tak. Mega mi to siedzi, mega fajne. Nie jest to kawa, którą bym zamawiał codziennie, bo ja raczej nie piję w ogóle takich słodkich kaw. W każdym razie jest to takie dobre cztery na pięć. Także to tyle na dziś. Mam nadzieję, że odcinek taki wam się podobał. No i koniecznie napiszcie w komentarzu, czyje ulubione słodycze przetestować w kolejnym. Do zobaczenia, pa!